Gdzieś na początku grudnia czy koniec listopada podpisaliśmy umowę, takie porozumienie, że chcemy stworzyć przy każdej jednostce w Polsce sekcję bokserską.
Dzień dobry, nazywam się Jacek Osman i witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Męskich Rozmów. Dziś jesteśmy gościnnie w hotelu Binkowski Resort, gdzie odbywa się szkolenie Polskiego Związku Bokserskiego dla trenerów i sędziów, tak?
Sędziów, tak.
A moim gościem jest pan Grzegorz Nowaczek, prezes Polskiego Związku Bokserskiego.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie.
Bardzo dziękuję za przyjęcie tego zaproszenia. Panie Grzegorzu, powiem tak, ponieważ jestem kielczaninem jak pan, przyglądam się od lat kilkunastu pana działalności bokserskiej, wcześniej w klubie Rush i jest pan dla mnie takim Kazimierzem Wielkim polskiego boksu, bo zaczął pan z niczego. Pamiętam salę, gdzie klepka parkietowa odlatywała na Krakowskiej. Stworzył pan potężny klub z boksem na bardzo wysokim poziomie. A od paru lat, działając jako prezes Polskiego Związku Bokserskiego, no doprowadził pan, że znowu zaczynamy słyszeć o tym boksie olimpijskim na najwyższym poziomie. Tego nie było kilkadziesiąt lat w Polsce.
Wszystko się zgadza. Wszystko się zgadza. Jako założyciel i prezes klubu bokserskiego Rush od samego początku działaliśmy bardzo, no można powiedzieć, przeszliśmy wszystkie etapy, można powiedzieć, szkolenia i jak również warunki bytowe, ponieważ tak jak pan mówił, zaczynaliśmy na Krakowskiej, na basenie Delfin, więc tutaj warunki były bardzo ciężkie, ale powiem szczerze, z tych warunków ciężkich udało się wychować kilku mistrzów Polski, także to było naprawdę bardzo mile, mile wspominamy tą salkę, gdzie z sufitu kapał pot tak naprawdę, ale to było bardzo, naprawdę bardzo miłe. No w tej chwili mam bardzo fajną bazę na ulicy Kaczorowskiego. Są jeszcze tam troszkę poprawki, ale to już są godne warunki dla naszych zawodników i zawodniczek, więc myślę, że w przyszłych latach dalej będziemy działać.
To, co jest niesamowite, to w czasach, kiedy wszyscy się skupiali, działacze, trenerzy na boksie zawodowym, na różnych dziwnych formułach typu trenowanie ludzi do Fame MMA, pan się skupił na tych podstawach, tym boksie olimpijskim. Nie szukał pan żadnego zawodowstwa i po latach możemy już śmiało powiedzieć, że to przynosi efekty.
Tak, to przynosi efekty. No, boks olimpijski jest, można powiedzieć, całym moim życiem. I uważam, że to jest szlachetna dyscyplina sportu. Tutaj są określone warunki. Tutaj nie ma już, tak powiem, brutalnie ustawionych walk, tylko wszystko jest losowanie, wszystko jest tak, jak powinno być.
I jestem bardzo szczęśliwy, że w tym momencie mogę śmiało powiedzieć, że boks już wrócił na właściwe tory. Mamy transmisje telewizyjne, mamy ligę, mamy galę Suzuki. Jest dużo pokazywanych boksów w telewizji. No i przede wszystkim wyniki na arenie międzynarodowej. To bardzo cieszy.
To jest niesamowite. Ja myślę, że warto wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy, którą pan zrobił. Podpisał pan umowę z Wojskiem Polskim i tak naprawdę zawodnicy, którzy odnoszą już jakieś sukcesy, mogą liczyć na etaty wojskowe, mogą liczyć na to, żeby byli w klubach wojskowych.
Tak, to jest, można powiedzieć, nowy projekt, który dopiero będziemy teraz wdrażamy od nowego roku. Już od samego początku mojej kadencji, czyli można powiedzieć od 19 roku, zaczęliśmy współpracę z wojskiem. To też nie jest tak, że od razu już mieliśmy pełne zaufanie i tak dalej. Na to trzeba było sobie zapracować przez wiele lat. Natomiast nasi sportowcy są żołnierzami w Centralnym Wojskowym Zespole Sportowym. Mamy w tej chwili chyba, żeby nie skłamać, chyba 12 etatów bodajże. Nasi najlepsi sportowcy, czyli dziewczyny Julka Szeremeta, Aneta Rygielska, Kaczmarska, Durkacz i jeszcze kilku pięściarzy są w Centralnym Zespole Wojskowym. Natomiast w tej chwili również służą w jednostkach wojskowych na terenie całej Polski. A dosłownie parę dni temu, czyli gdzieś na początku grudnia czy koniec listopada, podpisaliśmy umowę, takie porozumienie, że chcemy stworzyć przy każdej jednostce w Polsce sekcję bokserską.
No to jest bardzo zacny pomysł, dlatego że do tej pory było tak, że ktoś zdobywał to Mistrzostwo Polski ciężkim treningiem, no i niestety zupy z medali się nie ugotuje. Kariera zawodnicza trwa lat parę, a później zostaje się tak naprawdę z niczym, z mocno wyeksploatowanym organizmem tylko.
Dokładnie tak.
A teraz tak naprawdę niezależnie od tego można rozwijać karierę wojskową. Obie strony tak naprawdę na tym zyskują.
Ja myślę, że obie strony zyskują na tym, ponieważ nasi sportowcy mają zapewniony, że tak powiem, byt. Będą mieli zapewniony byt i ci, którzy są w wojsku, mają zapewniony byt. Natomiast wojsko dostaje gotowych, dobrych żołnierzy, wyszkolonych, sprawnych fizycznie, więc myślę, że to jest naprawdę obopólna korzyść.
Poza tym, że oni na co dzień trenują, to w jakiś sposób rozwijają się wojskowo, przechodzą również szkolenia wojskowe.
Oczywiście przychodzą szkolenia wojskowe, są w jednostkach. W tej chwili będą prowadzić w tych sekcjach, które będą rozwijane i tam będą wcielani nasi sportowcy, będą prowadzić zajęcia z boksu. My jako Polski Związek będziemy również szkolić żołnierzy na instruktorów boksu, na sędziów bokserskich, więc to wszystko naprawdę będzie bardzo szeroko rozwijane.
Czyli tak naprawdę są plany, żeby dużo szerzej boks do wojska wprowadzić.
Tak, tak. Tutaj mówię ogromne podziękowania dla dowódcy generalnego rodzaju sił zbrojnych, pana generała Marka Sokołowskiego, który którego nie trzeba było długo przekonywać z tym projektem i w pełni go chce zrealizować i myślę, że będziemy już go realizować od stycznia tego roku.
A myślę, że warto. Próby wprowadzenia systemów jakiejś walki w bliskim kontakcie w wojsku są od kilkudziesięciu lat. Do tej pory jednego spójnego systemu nie wypracowano. Natomiast boks jest bardzo prostym, znaczy prostym, to może źle zabrzmi, prostym teoretycznie, bo mamy tak naprawdę kilkanaście kombinacji uderzeń. Natomiast żeby dopracować ten boks do poziomu mistrzowskiego, no to są to lata treningu. Niemniej jednak można stwierdzić, że jest to przy dobrym treningu dość szybko daje efekty, tak, skuteczności w walce.
Oczywiście tak.
Ma to sens.
Oczywiście tak. Boks jest uważany za najcięższą dyscypliną na świecie, więc tutaj bardzo ciężka praca jest i ci nasi sportowcy, którzy będą przyszłymi żołnierzami, no to też będą, można powiedzieć, zaprawieni w boju i myślę, że będą dobrze działać na rzecz naszego kraju.
No tak, bo poza tym, że to będzie uczyć samej walki wręcz, to jest jeszcze cała masa innych rzeczy. Harducha, charakter, ciężka praca, szybkość podejmowanych decyzji w stresie, odporność na stres.
Dokładnie tak.
Są to rzeczy, które ciężko jakoś jest przecenić.
Tak, właśnie bardzo dobrze, właśnie wszystkie te cechy, co pan wymienił, są właśnie i u sportowców, i u żołnierzy, więc to wszystko ładnie współgra i myślę, że tutaj ten projekt ma prawo bytu i myślę, że będzie realizowany.
Okej. No to przechodzimy już stricte do sportu. Co się dzieje z naszymi mężczyznami? Kobiety radzą sobie świetnie, zdobywają medal za medalem. Kiedy doczekamy się medali u mężczyzn?
Ja myślę, że jeżeli chodzi o mężczyzn, mamy naprawdę bardzo, już jest bardzo dobrze. Może nie bardzo dobrze, ale dobrze jest. Nie wiem, czy pan obserwuje wyniki na arenie międzynarodowej. Już w tym roku mamy nowy narybek. Zaczęliśmy szkolić, można powiedzieć, od podstaw. W każdej grupie wiekowej przywozimy medale, czyli i u mężczyzn, i u kobiet. W tej chwili Fabian Urbański, młody chłopak, który zdobył Mistrzostwo Świata 2 lata temu w Armenii. W tym roku zdobył mistrza Europy i najlepszego zawodnika Mistrzostw Europy na świecie. Mistrz Europy na tym turnieju, czyli w Europie. Natomiast mamy Bracha, który również jest teraz już po przeszkoleniu wojskowym. Zdobył 2 razy Puchar Świata, był w finale Pucharu Świata. Jarliński, który również żołnierzem Wojska Polskiego, zdobył pierwsze miejsce na Pucharze Świata, drugi raz drugie miejsce, brązowy medalista Mistrzostw Europy. Na kwalifikacjach otarł się, na Mistrzostwa Świata otarł się o medal, bo wygrał 3 walki. Ja myślę, że powolutku, trzeba dużo, dużo pracy, dużo pracy, dużo pracy, ale ta liga, którą teraz reaktywowaliśmy, też naprawdę przyniesie duży efekt właśnie wyszkolenia, duży efekt sportowy.
Tak, bo to jest częsta rywalizacja, tak jak było właśnie w latach 70., 80.
Coraz fajniej to wychodzi, bo coraz więcej osób na te ligowe mecze przychodzi, więc ma to szansę się rozwinąć.
Tak, ja myślę, że to też jest właśnie projekt, który wrócił po 22 czy 3 latach, który zrobiliśmy, ale zrobiliśmy ten projekt zupełnie na innym poziomie. Czyli to jest też widowisko przede wszystkim. Mamy telewizję, która pokazuje 14 meczów z kolejki. Mamy 8 drużyn, co daje 56 meczów w ciągu roku. 14 jest na żywo transmitowane w TVP Sport, a 42 mecze są pokazywane w aplikacji TVP Sport. Praktycznie co 2 tygodnie mieliśmy w sezonie pierwszym mecze i teraz też w sezonie drugim jest też co 2 tygodnie. Właśnie dzisiaj się zaczyna ostatnia kolejka Polskiej Ligi Boksu.
Okej. Czy w związku z tym, że tych startów jest coraz więcej, to szkolenie cały czas jest na najwyższym poziomie? Twierdzi pan, że na te medale męskie, najważniejsze, Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Olimpijskie, i już się niedługo doczekamy.
Ja myślę, że tak. No proszę zobaczyć, nie było medalu olimpijskiego 32 lata. W tym czasie ostatni medal męski był w 92 roku, miał Wojtek Bartnik brązowy medal. Przez ten okres nie było nawet, można powiedzieć, jeden, dwóch zawodników zdobyło kwalifikacje olimpijskie, a w tym czasie mieliśmy chyba bodajże 6 mistrzów świata w boksie zawodowym.
Tak.
I to byli zawodnicy, którzy byli szkoleni przez Polski Związek Bokserski, finansowani przez Ministerstwo Sportu. No i niestety, no powiem to wprost, grupy promotorskie, największa grupa promotorska zabierała gotowych, ukształtowanych zawodników i miała gotowy, że tak powiem, już produkt. W tym momencie mamy umowy sponsorskie, mamy umowy z zawodnikami. W tym momencie myślę, że zawodnicy mają dobrze, ponieważ mają etaty w wojsku, mają stypendia, ci najlepsi, więc myślę, że zostają u nas i tak jak już nawet rok wcześniej mieliśmy 2 kwalifikacje olimpijskie w Paryżu, męskie, wcześniej była jedna w Tokio. Myślę, że w tym roku będzie, w roku już 2028 będzie dużo, dużo więcej.
No tak, przygotował pan zaplecze do tego, żeby warto było przy boksie olimpijskim zostać. I tutaj chyba świetnym przykładem jest właśnie Julka Szeremeta, do której też były różne próby zachęcenia jej do boksu zawodowego, do różnego rodzaju gal freak fightowych. No i mimo to została.
Oczywiście Julka Szeremeta jest naszą perełką, można powiedzieć najlepszą zawodniczką w tej chwili w kadrze żeńskiej w Polsce i też uważana za najlepszą w swojej kategorii wagowej na świecie. Więc Julka została, myślę, że to pokazało, jak można poprzez medal olimpijski zmienić swoje życie i medialnie, i można powiedzieć wizerunkowo, i finansowo. Naprawdę jest wszystko tak, jak powinno być.
A niech mi pan powie, czy popularność boksu rośnie teraz w związku z sukcesami, czy ta popularność była zawsze, tylko ona się właśnie kierowała w stronę zawodowego boksu?
Popularność myślę, że w ostatnim czasie jest bardzo dobra. Wcześniej to, co mówiłem, no boks zawodowy miał swoje 5 minut. Ja uważam, że teraz przechodzi kryzys boks zawodowy w Polsce. Nawet zawodnicy z boksu zawodowego startują u nas w lidze, żeby też zarabiać pieniądze, bo mają częste starty i też przegrywają walki. To jest też dla mnie budujące. Oczywiście bardzo lubię tych zawodników, bo to są wszystko nasze dzieciaki i bardzo fajnie startują w tym, ale też to pokazuje, że jednak na ten boks zawodowy w tej chwili nie przeszli mistrzowie Polski, co mnie bardzo cieszy, tylko przeszli zawodnicy, którzy nie łapią się w pierwszej kadrze narodowej.
No tak, a tam jeszcze jest kwestia zaplecza, posiadania odpowiedniego promotora z odpowiednim portfelem, bo żeby stanąć w walce o te najwyższe laury, no to ktoś musi zapłacić za ewentualne ryzyko tego mistrza świata, którego się zdetronizuje.
Tak. Oczywiście, ale to ja mówię, już nie chcę wchodzić w boks zawodowy, bo to są bezpośrednie kontrakty już z promotorem i z danym zawodnikiem, ale ja myślę, że teraz nasi najlepsi sportowcy mają lepiej niż w grupie zawodowej.
No tak, znaczy nie mówiąc o mistrzach świata, ale do tego trzeba dojść.
No oczywiście, tak, no nie mówiąc o tych topowych nazwiskach oczywiście, no bo tam są już zupełnie inne pieniądze i to jest zupełnie inny level.
Ale są takie zawodniczki jak Laura Grzyb, które przeszły do boksu zawodowego i teraz ciężko było znaleźć promotora, kto pomimo mistrzostwa chyba Europy w boksie zawodowym, kto zapłaci za walkę z mistrzem świata i zaczyna znowu wracać teraz do jakiejś formuły MMA.
Ja powiem tak, no nie chcę krytykować boksu zawodowego i nie chcę się wypowiadać na ten temat, bo to można powiedzieć, że też to troszkę jest jedna dyscyplina i to troszkę niegrzecznie byłoby to krytykować, no ale sami kibice i sami ludzie wiedzą, jak są dobierani zawodnicy, jak jest ustawiane walki zawodowe, jeżeli chodzi o budowanie rekordów i tak dalej. I tutaj no naprawdę jest różnie. W boksie olimpijskim tego nie ma. W boksie olimpijskim, jak sam pan wie, jest losowanie na Mistrzostwach Polski, trzeba stoczyć co najmniej 5 walk. Na Mistrzostwach Europy również 5, 5, 6, 8, zależy w której kategorii wagowej świata. I tam praktycznie nie wiemy, z kim będziemy boksować następnego dnia. Nie ma tak w boksie zawodowym, że jest przeciwnik dobrany 3 miesiące czy pół roku wcześniej. Ustawiamy się, przygotowujemy się pod niego, czy to jest zawodnik leworęczny, czy praworęczny.
Przygotowujemy się pod to.
Tutaj praktycznie musimy być wszechstronnie przygotowani, bo praktycznie z dnia na dzień boksujemy z kimś innym. Z zawodnikiem, który atakuje, z zawodnikiem, który jest w obronie, boksuje i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest bardzo dużo składowych.
Mhm.
Więc myślę, że boks olimpijski jest dużo trudniejszy od boksu zawodowego.
I jakie ma pan plany na 2026 rok? Czym pan nas zaskoczy?
Jest troszkę planów, <laughs> jest troszkę planów, których na razie nie chcę zdradzać, natomiast na pewno chcemy utrzymać dalej, rozwijać Polską Ligę Boksu, bo uważam, że to jest bardzo dobry projekt. Dalej chcemy robić gale, które robimy, czy które podpisane z telewizją TVP Sport, czyli galę Suzuki Boxing Night.
Zobaczymy jeszcze, zobaczymy, no na pewno coś jeszcze fajnego wymyślimy. Może zrobimy jakąś ligę młodzieżową dla dzieciaków jeszcze, żeby dalej to promować, ponieważ mamy bardzo dobrą młodzież i dużo tej młodzieży przede wszystkim. Na Pucharze Polski było ponad 500 zawodników, więc to jest budujące. Ponad 400 zawodniczek i zawodniczek na Mistrzostwach Polski Młodzików, więc naprawdę tych ludzi jest bardzo dużo.
Okej, czy nie będzie tak, że za chwilę skończy nam się ten boks, bo wyjdą z wieku zawodnicy, tylko rozumiem, że ten narybek cały czas jest i cały czas będzie ta ciągłość.
Nie, nie, ja myślę, że z roku na rok będą pojawiać się nowi zawodnicy i bardzo dobrzy zawodnicy.
Coraz lepiej.
Tak jak mówię, teraz Fabian Urbański, który myślę, że to jest też taka nadzieja do Los Angeles, który jest naprawdę bardzo dobrym talencikiem. I tutaj uważam, że jego trzeba pielęgnować i pilnować, żeby gdzieś jakaś grupa zawodowa się nie uśmiechnęła do niego.
Okej.
Ale myślę, że zapewnimy mu tutaj wszystko, żeby było ok. No mamy dużo, naprawdę mamy bardzo, bardzo dobry narybek i myślę, że tutaj będzie z roku na rok będzie wszystko dobrze.
Czego panu życzyć na 2026 rok?
Odpoczynku.
<laughs> Tego panu życzę. Święta przed nami. Mam nadzieję, że w rodzinnym gronie pan sobie odpocznie. Chociaż widzę, że przed świętami jeszcze ostro pan działa, bo jutro gala, tak?
Tak, no mam bardzo intensywnie. Dzisiaj mamy ostatnią kolejkę. Dzisiaj mamy mecz w Rzeszowie. Tutaj jest szkolenie sędziów trenerów. Jutro jest ligowy mecz Rasz Kielce kontra Golden Team Nowy Sącz. Jutro w niedzielę są ostatnie dwa mecze, czyli Toruń boksuje z Konkordią Knurów i później wszyscy zjeżdżamy się w Wałbrzychu. Tam robimy ostatni mecz kolejki, duża feta, rozdanie pucharów i tak dalej. Także wszystkich serdecznie zapraszam.
Bardzo panu dziękuję za tą rozmowę. Trzymam kciuki za dalsze sukcesy polskiego boksu i dziękuję za to, co pan dla polskiego boksu robi.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.